Cześć wszystkim, tu Krzysztof z Platinetu oraz Aksel. Chcemy Wam pokazać, jak kemping i biwak to są fajne rzeczy na podstawie różnych akcesoriów i produktów, które my użytkujemy na co dzień, a też promujemy i oferujemy klientom, aby mogli mieć wygodniejsze i łatwe i lekkie życie na kempingu. Jest to zestaw, z którego korzystamy w tym momencie, czyli stolik bardzo duży, nawet na cztery osoby w zupełności wystarczy, gdyż jak widzicie mamy miejsce na cztery kubki. Mamy tutaj świetne miejsce pod spodem. Możemy zbliżenie pokazać, jak wygląda bardzo duży pojemnik, jeżeli chodzi o napoje, o, yy, o różne rzeczy, które możemy tam włożyć. I co? Dalej Wam pokażę krzesła, naprawdę duże krzesła, które tutaj pokazują Wam, jak duża przestrzeń jest, gdzie możemy włożyć sobie różne napoje, kubki. W ten sposób śmiało sobie wszystko tutaj możemy powkładać. I co najważniejsze, ten zestaw jest bardzo mały, jest bardzo mały, gdzie krzesła możemy złożyć bardzo szybko, czyli wystarczy jednym ruchem składamy krzesła, tak? Jednym ruchem składamy krzesła. A jeżeli chodzi o stolik, jest to również bardzo proste, bo wystarczy, że cztery paski w tym momencie tutaj ściągniemy i taki lekki, komfortowy zestaw mamy złożony dosłownie w trzydzieści sekund, a całość mieści się do bagażnika, gdzie mamy dwa krzesła, zestaw plus stolik włożony w takiej jednej zbiorczej torbie. Gdybyśmy chcieli mieć tylko samo solo krzesło, bo też możemy dokupić do tego trzecie, czwarte, mamy tylko taką malutką torbę, która bardzo mało waży. Zatem zachęcam wszystkich, aby korzystać z takich produktów i jak widzicie na tym załączonym obrazku, naprawdę warto. Dziękuję, cześć!